Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w nowym filmiku. Um, dzisiejszy filmik, um, tematyka dzisiejszego filmiku, nie ukrywam, że jest dla mnie bardzo ważna e, i też e, bardzo osobista. Mimo to mam nadzieję, że, że sprostam e, temu, temu wyzwaniu i że ten filmik po prostu Was zainteresuje. Być może te osoby, um, które o ten filmik mnie prosiły, a było ich naprawdę mnóstwo, za, za wszystkie komentarze naprawdę Wam serdecznie dziękuję. Być może um, znajdzie się choć jedna osoba, której ten filmik pomoże, której ten filmik pomoże w tym, aby siebie zaakceptować, aby spróbować powrócić do swojej dawnej wagi, aby spróbować zawalczyć o swoje nowe, lepsze ciało, bo tak naprawdę uważam, że jeżeli mi się udało, to dlaczego Wam by się miało nie udać? Dlatego właśnie dla takich osób jak ja sprzed roku, dla osób, które już nie widzą dla siebie żadnej szansy, są po prostu tą walką zmęczone, nagrywam ten filmik i wierzę, że jeżeli mi się, że jeżeli mi się udało, to Wam też się uda. I właśnie dlatego ten filmik powstaje, szczególnie, że ja pierwszego grudnia dwa tysiące czternastego roku, więc prawie że dwanaście miesięcy temu, prawie że rok temu zaczęłam się odchudzać, dałam sobie ostatnią szansę na to, aby schudnąć i utrzymać wagę i w końcu mi się udało pierwszy raz w życiu, z czego naprawdę się bardzo, bardzo cieszę, ale nie chciałabym, żebyście ten filmik odebrały jako jakiś, nie wiem, mój sposób, mój sposób chełpienia tutaj, publicznego chełpienia się i podniecania się swoim efektem. Po prostu um, wierzę, że ten filmik naprawdę może dać Wam e, tą szansę, e, abyście Wy sobie tak naprawdę dały szansę. E, tak, że aby Was zachęcić do tego, co będę mówić dalej, bo podejrzewam, że będę mówić dosyć długo, e, chcę Wam powiedzieć o moich efektach, tak, bo to mi się wydaje jest najbardziej motywujące, jeżeli słyszymy, że komuś coś się w końcu udało. I tak, opowiem Wam o moich efektach po dwunastu, prawie że dwunastu miesiącach tego no, nowego, ja to nazywam nowe życie, może ktoś będzie się z tego śmiał, może ktoś powie, że o, ale efekty beznadziejne, ja takie miałam po dwóch miesiącach, super, słuchajcie, ja nikomu źle nie życzę, ja życzę wszystkim jak najlepiej. Jeżeli Wy macie takie efekty po miesiącu czy dwóch, no to super, to tylko się cieszyć, a nie tutaj po prostu zżygiwać się na kogoś w internecie. Także jeżeli Wy macie dużo lepsze efekty, to uwierzcie, że ja się jeszcze bardziej z tego cieszę niż z moich, ale e, chcę Wam pokazać, że nawet osoba, e, która ma, boryka się z różnymi chorobami, która boryka się z problemem wagi e, właśnie przez różne choroby, może sobie jakoś z tym poradzić. Jeżeli chodzi o efekty, to będę je porównywać z tym, um, różnicę um, będę porównywać z tym, co jest teraz w stosunku do tego, co było rok temu. Jeżeli chodzi o wzrost, no nie zdziwię Was, że nie urosłam <laughs> i mam metr siedemdziesiąt, bo to też jest dużo pytań. Mam metr siedemdziesiąt. Waga obecna to pięćdziesiąt siedem kilogramów, waga poprzednia to sześćdziesiąt pięć, a więc schudłam osiem kilogramów, co jest dla mnie po prostu szokiem, e, z czego e, tak naprawdę e, tą, tę wagę od trzech do czterech miesięcy utrzymuję, no trzech czterech, tak w zasadzie od wakacji utrzymuję, z czego jestem niesamowicie zadowolona. E, jeżeli chodzi o wymiary, to w biuście spadło mi cztery centymetry z dziewięćdziesięciu siedmiu na dziewięćdziesiąt trzy, W talii pięć centymetrów z sześćdziesięciu sześciu na sześćdziesiąt jeden. W biodrach, co jest dla mnie szokiem, bo y, wiecie, że góra moja u mnie jest raczej drobna, a dół do drobnych nie należy, więc to, ile mi spadło w biodrach i w udach, to jest po prostu dla mnie mistrzostwo świata. W biodrach spadło mi osiem centymetrów ze stu dwóch na dziewięćdziesiąt cztery. W udzie zwróciłam pięć centymetrów z sześćdziesięciu na pięćdziesiąt pięć, z czego się niesamowicie cieszę i w łydce, nawet moja łydka się ruszyła. Myślałam, że się nie ruszy, ale się ruszyła. E, spadła o dwa centymetry z czterdziestu na trzydzieści osiem. I tak jak mówię, jeżeli ktoś z Was ma lepsze rezultaty, to się zajebiście cieszę, ale powiem Wam, że bardzo również się cieszę ze swoich, bo nigdy w życiu w zdrowy sposób nie udało mi się schudnąć. A dlaczego? Dlatego, że zabierałam się do tego ze złej strony i sporządziłam sobie właśnie rok temu plan, e, znaczy nie plan, tylko dziesięć przykazań, dziesięć punktów, e, którymi będę się sugerować. Pozwólcie, że Wam je odczytam, bo e, one w moim przypadku były kluczem do sukcesu i zmianą tego, um, tak naprawdę one były ojcem sukcesu e, właśnie tego schudnięcia mojego, e, dlatego że nigdy wcześniej e, tak stricte się do nich e, nie, wiecie, ich nie przestrzegałam, a teraz w końcu zaczęłam to robić. Punkt pierwszy. Znajdź kompromis w swoim postępowaniu. Nie użalaj się nad sobą, ale nie bądź dla siebie zbyt wymagająca. Ja właśnie albo się nad sobą użalałam i chlipałam, że, e, że dlaczego tak jest, dlaczego to jest takie niesprawiedliwe, że inni jedzą tak jak ja i są chudzi, a ja nie. E, dlaczego ja jestem chora, a ktoś inny nie, chociaż absolutnie nikomu nigdy w życiu bym żadnej choroby nie życzyła, ale zastanawiam się, czemu inni są zdrowi, a ja akurat nie jestem. E, A z drugiej strony, kiedy się odchudzałam, to byłam dla siebie bardzo wymagająca. Wydawało mi się, że skoro inni mogą chudnąć, to ja też tak powinnam chudnąć i po prostu byłam dla siebie bardzo, no, jędzowata i wyma- zbyt wymagająca i stawiałam sobie cele, którym nie mogłam sprostać. Punkt drugi. Ustal cel, który chcesz osiągnąć. Pamiętaj o tym, aby był on możliwy do realizacji i określony w czasie. Słuchajcie, nie, nie o to chodzi, aby ustalić sobie, że ym, przez następne dwa miesiące schudnę piętnaście kilogramów. Chcemy, aby ten cel był możliwy do realizacji, więc znając swój organizm, załóżcie sobie, że chcecie, ja na przykład sobie założyłam, że od grudnia do mojego urlopu, czyli od grudnia do sierpnia, a więc przez dziewięć miesięcy, schudnę do tej mojej wagi takiej standardowej, kiedy się bardzo, bardzo starałam, czyli do wagi pięćdziesięciu dziewięciu do sześćdziesięciu kilogramów. Więc w, w zamyśle miałam pięć sześć kilogramów e, przez dziewięć miesięcy, co mi się wydawało nawet w moim przypadku celem możliwym do realizacji e, i określony w czasie, tak jak mówię, u mnie to było dziewięć miesięcy. E, trzecie, jedz to, jedz to, co lubisz, ale w mniejszych ilościach i częściej. Punkt czwarty. E, wybierz aktywność, która Cię pociąga, która Cię interesuje. E, nie ćwicz, <laughs> tutaj mam punkt, nie ćwicz jogi i crossfitu tylko dlatego, że coś jest modne. E, słuchajcie, nie ma nic przyjemniejszego e, niż oddawanie się e, sportowi, który uwielbiamy wykonywać. Ja uwielbiam pływać, uwielbiam grać w tenisa, uwielbiam tańczyć, uwielbiam jeździć na rolkach, uwielbiam jeździć na rowerze, e, lubię biegać, ale kurczę, jak ktoś by mnie zaprowadził na jakieś zajęcia, które mnie totalnie nie interesują, mnie na przykład w ogóle nie, mi się nie podobają zajęcia na stepie. Nie to, żebym miała problemy z koordynacją, tylko po prostu dla mnie na tym stepie skakanie jest po prostu, mnie to nie interesuje. Jeżeli ja bym miała y, pięć razy w tygodniu chodzić na zajęcia na stepie, to ja bym się w życiu nie, nie przykładała i na pewno bym na ten step nie chodziła, bo mnie to nie interesuje.
A teraz po prostu ym, wiem, że basen, jazda na rowerze i e, zajęcia z ciężarami, ćwiczenia z ciężarami to jest to, co ja uwielbiam i dlatego ja ćwiczę z przyjemnością. Piąte, ćwicz regularnie co najmniej trzy razy w tygodniu. Ech. Niektórzy mówią, że ćwiczenie nawet raz w tygodniu ma sens. Ja się akurat z tym nie zgadzam, bo uważam, że każdy z nas wygospodaruje czas na to, aby trzy, dwa, trzy, co najmniej dwa, trzy razy w tygodniu poćwiczyć przez pół godziny. Mi nie wmówi, że nie ma czasu po, na to, aby poćwiczyć trzydzieści minut um, trzy razy w tygodniu, bo naprawdę, naprawdę w to nie uwierzę. Um, prowadź dziennik, zapisuj to, co zjadłaś, podliczaj kalorie i aktywność fizyczną. To nie o to chodzi, żeby, wiecie, zostać jakiegoś kuku na muniu na punkcie <laughs> kalorii i wszystko kontrolować i, i się ściśle w stu procentach tego trzymać, bo nasze życie jest po to, aby z niego korzystać, a nie po to, żeby sobie tworzyć jakieś niepotrzebne kompleksy i jakieś niepotrzebne obsesje, które później mogą zdominować nasze życie. Natomiast jeżeli zapisujemy sobie to, co jemy, godziny posiłków i ich kaloryczność, to nie jest tak, że nam się wydaje, że ach, nie jadłam już pięć godzin, czy tam trzy godziny, to mogę sobie zjeść. Możemy zobaczyć, czy gdzieś przypadkiem nie podjadamy, skąd się biorą jakieś kalorie, jakaś nadwyżka kalorii. Możemy zobaczyć, ile dokładnie kalorii spożywamy i to jest bardzo, bardzo ważne. Tak samo z ćwiczeniem. Może Wam się wydawać, a to dzisiaj nie będę ćwiczyła, bo wczoraj ćwiczyłam, a potem się okaże, że o nie, dwa dni nie ćwiczyłam, albo trzy dni nie ćwiczyłam, więc najwyższy czas poćwiczyć. To jest po prostu, to ma Wam ułatwić życie i możecie to robić na przykład przez pierwszy miesiąc, żeby się zorientować, ile kalorii zjadacie i po prostu to sobie zapisywać. Natomiast ja to zapisuję przez cały rok i w ogóle y, dla mnie to jest takie naturalne, że ja nie widzę w tym najmniejszego problemu. Po prostu mam kalendarz i swoją aktywność fizyczną i to, co jem w ciągu dnia, zapisuję. Natomiast nie jest to żadna obsesja. Y, Wiecie, ja po prostu wiem, ile co mam kalorii, teraz już nie muszę tego mierzyć, ważyć, bo, bo po prostu już mi to weszło w nawyk. Natomiast na początku z pewnością to może Wam ułatwić życie. Siódme. Po każdym miesiącu zrób jego podsumowanie i pozwól sobie na nagrodę, jeżeli na nią zasłużyłaś. Słuchajcie, trzeba sobie robić nagrody, bo to, um, to całe odchudzanie to nie ma być jakiś taki, to ma być po prostu zmiana życia, ale nie zmiana życia na gorsze, tylko zmiana życia na lepsze. Ósme. Pamiętaj, że życie ma być przyjemne, więc nie zapominaj o rozpieszczaniu się. Cheat meal raz w tygodniu Ci się należy. Cheat meal, czyli taki, wiecie, posiłek oszusta. Jeżeli macie ochotę na, nie wiem, cheeseburgera, frytki, na schaboszczaka pływającego w tłuszczu raz w tygodniu, to naprawdę, jeżeli raz w tygodniu zrobicie sobie odskocznię od diety, to uwierzcie, że nic się nie stanie, pod warunkiem, że pozostałe dni będą no, utrzymane w tym, co sobie założyłyście na dany miesiąc czy na dany dzień. Dziewiąte. Bądź najlepszą wersją siebie, a nie najlepszą wersją Twojej koleżanki. Nie próbuj się, nie porównuj się do innych, tylko skup się na sobie. I ostatnie, dziesiąte. Miej uśmiech w sercu i na twarzy, a wypełnienie dziewięciu poprzednich em, punktów przyjdzie Ci łatwiej. Nic dodać, nic ująć. Pozwólcie, że po tym teraz skupię się Po tym moich dekalogu, tych moich punktów, skupię się na sposobie mojego odżywiania. Zerknęłam do mojego kalendarza i spisałam wszystkie miesiące, co, jak jadłam, jak ćwiczyłam, bo ja przez cały rok ćwiczyłam w domu. I też tym samym chcę Wam pokazać, że wcale nie musicie nigdzie wychodzić, jeżeli nie macie ochoty, możecie ćwiczyć w domu i mieć tak samo dobre rezultaty jak osoby, które ćwiczą na siłowni. Zacznijmy od tego, że ja swoją kaloryczność w gru- na grudzień, e, poczekajcie, przyjrzę się na grudzień e, stycz i styczeń, e, czyli na te dwa e, początkowe uderzeniowe miesiące ustaliłam sobie na tysiąc dwieście kalorii. Możecie powiedzieć, że o Jezu, ale mało, albo ojej, ale dużo. E, tysiąc siedemset kalorii to jest, jeżeli w ciągu dnia, właśnie w ciągu doby przyjmuję tysiąc siedemset kalorii, to udaje mi się nie tyć. Mimo aktywnego y, uczestniczenia y, w swoich zajęciach sportowych i bardzo te, te treningi są hardkorowe, nie ukrywam, przynajmniej obecnie, choć na początku były trochę delikatniejsze. Natomiast mimo to y, mój organizm nie tyje, kiedy jem tyle, a nie, in, a nie więcej kalorii. Wiem, że y, inne osoby o takiej masie czy o takim wzroście jedzą dwa i pół tysiąca kalorii, nie tyją. Ja Wam mówię, jak jest i chciałabym, żeby nikt tutaj z tym nie dyskutował, bo to jest coś sprawdzonego. Zatem postanowiłam sobie to obniżyć o pięćset kalorii, żeby była to taka dawka kalorii uderzeniowa. Natomiast wydawało mi się, że przez te pierwsze dwa miesiące schudnę tak naprawdę co najmniej trzy kilogramy, nawet jak nie cztery, bo na początku wiadomo, że chudnie się najprościej. Natomiast dwa, te dwa pierwsze miesiące były dla mnie najtrudniejsze, najcięższe. Um, wcale tak jakoś spektakularnie nie schudłam, bo przez całe dwa miesiące schudłam y, dwa kilogramy, nawet nie. Więc y, natomiast dlaczego przez cały czas wierzyłam, że mi się uda? Dlatego, że widziałam rezultaty y, na moim ciele. Ja widziałam, jak moje ciało się zmienia. Wiedziałam, że tu w ogóle, gdzie mięśni kiedyś nie miałam w ogóle, że gdzieś tam mięśnie się pojawiają. Widziałam, że zaczynają się kształtować mięśnie brzucha. Wiedziałam, że ten celulit jest mniejszy niż był. Wiedziałam, widziałam, że te nogi zaczynają się stawać bardziej jędrne, pupa podniesiona, więc to mnie przez cały czas mobilizowało. Natomiast jeżeli chodzi o treningi, to właśnie dlatego, że miałam dość um, niską kaloryczność właśnie w ciągu dnia, bo to jest tylko tysiąc dwieście kalorii, to te ćwiczenia nie były takie, że się zajeżdżałam na maksa. Ćwiczyłam mniej więcej trzy cztery razy w tygodniu i ćwiczyłam głównie z Mel B i Ewą Chodakowską. Mel B bardzo lubię, za Ewą jakoś tak, jakoś super nie przepadam, ale trzeba przyznać, że te ćwiczenia są naprawdę fajne, skomponowane i nie są aż takie nudne jak niektóre inne, które, na które napotykamy się w internecie. Dokładny plan zamieszczę Wam na dole, w każdym razie dwa razy w tygodniu, w skrócie Wam powiem, dwa razy w tygodniu ćwiczyłam z Mel B na nogi, pośladki, do czego dokładałam ćwiczenia na wewnętrzną stronę ud i na um, pośladki, to się nazywa się to brazylijskie pośladki właśnie z Ewą Chodakowską, a pozostałe dwa dni w tygodniu ćwiczyłam brzuch i ramiona oraz plecy. W styczniu Mój plan był podobny, ćwiczyłam również trzy cztery razy w tygodniu. I ćwiczyłam podobnie, z tym, że um, również dwa razy w tygodniu z Mel B nogi, pośladki, Ewa Chodakowska, tam nogi, pośladki i wewnętrzna strona ud, e, a dwa pozostałe robiłam sobie takie um, sześciominutowe, krótkie treningi. Ja łączyłam cztery, pięć, sześć treningów. W lutym stwierdziłam, że y, nastał przełom, dlatego że zaopatrzyłam się w mój ulubiony sprzęt do ćwiczeń, czyli kettlebell. E, taki oto y, ruski odważnik, jak zwykło się na to mawiać. Ja mam cztery kilogramy oraz osiem. Gdzie jest osiem, to nie wiem, wydaje mi się, że mój y, mężczyzna ćwiczył i gdzieś go po prostu skitrał. Natomiast zaczęłam ćwiczyć z ciężarami. Początkowo, jak ja to miałam w ogóle podnieść, robić z tym jakieś ćwiczenia, to myślałam, że po prostu yy, nie dam rady. To po prostu było dla mnie kosmiczne wyzwanie, ale zaczynałam ćwiczyć yy, i zwiększyłam w lutym, w tym trzecim miesiącu ćwiczeń, zwiększyłam swoją intensywność treningów do pięciu treningów w tygodniu. Trzy razy w tygodniu ćwiczy, ćwiczyłam skalpę Ewy Chodakowskiej i brazylijskie pośladki również z Ewą Chodakowską, a dwa razy w tygodniu ćwiczyłam sobie kettle toning albo Love Your Body with Kettlebells z dziewczynami z kanału Tone It Up, który jest moim absolutnie ulubionym kanałem. I powiem Wam, że właśnie luty i marzec, kiedy tak sobie oto ćwiczyłam, a w marcu jeszcze włączyłam e, ćwiczenia cardio, to powiem Wam, że luty i marzec to był miesiąc po prostu turbo efektów. Ale w, właśnie w marcu i kwietniu, kiedy tak szalałam na moim rowerze, rower, który mam, jest rowerem drogim, ale ja go uwielbiam za to, że jest rowerem um, bardzo solidnie wykonanym, bardzo porządnym i bardzo cichym. Jest to rower o bardzo ciężkim kole zamachowym, jest to rower o wielu programach treningowych, jest to rower, który chodzi bardzo cicho, więc kiedy ja na nim jeżdżę o piątej czy o szóstej rano na rowerze, to sąsiedzi nic nie słyszą, więc dla mnie było to najważniejsze, żeby to, że ja robię sobie dobrze i ćwiczę, to żeby nie robić innym źle i innym nie przeszkadzać w śnie, w, właśnie w spaniu, bo ja właśnie w, od marca, marzec, kwiecień zaczęłam ćwiczyć rano i to też ogromną różnicę u mnie zrobiło. Kiedyś mi się wydawało, że ćwiczenie rano na pusty, dodam, żołądek jest straszne i wiele osób mówiło, że to jest absolutnie, tego nie można robić, w ogóle nawet nie próbuj, to można zemdleć, można osłabnąć i tak dalej. U mnie to jest coś, co się sprawdziło najlepiej. Ja jak wstaję rano, ćwiczę, od razu mam po prostu tyle energii, żebym mogła rozsadzić miasto jak bomba atomowa. I ja mam tyle energii, że mi się zaraz wszystko chce. Wy się pytacie, skąd ja mam tyle energii, dlatego że ćwiczę rano. Ja się rano, jak wiecie, jak się wyżyję, jak sobie poćwiczę, to czuję się jak nowonarodzona i później jem śniadanie, raz, że to śniadanie mogę zjeść dużo większe yy, i po prostu mam energię na cały dzień, no i mam wolny wieczór na inne yy, przyjemności. W kwietniu ćwiczyłam również z dziewczynami z Tone It Up, yy, wprowadziłam Booty Routine, czyli na pośladki, rutynę na pośladki i Inner and Outer Tights, yy, czyli na właśnie na zewnętrzną i wewnętrzną stronę ud. No i naprawdę zapieprzałam ostro na rowerku, z tym, że wtedy już zwiększyłam swoją kaloryczność posiłków do tysiąca pięciuset kalorii, bo wiedziałam, że jeżeli będę dalej, na przykład to, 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 to tyle, ile na początku jadam, tysiąc dwieście kalorii, kiedy będę ćwiczyć cardio, to ta waga będzie spadać szybciej, ale później mi się nie uda jej utrzymać, bo ja już to ćwiczyłam Wiecie, tyle razy, że wiedziałam po prostu w końcu, jak postępować. I w maju nastąpił przełom, bo ja ważyłam się w każdy poniedziałek rano, ale tak jakoś powiem Wam, że niespecjalnie przywiązywałam do tego uwagę, bo jak już wiedziałam, że moje ciało się zmienia, to już naprawdę mi wisiało, ile ważę. W każdym razie, kiedy zważyłam się pod koniec maja, czyli po sześciu miesiącach, wtedy nawet też rzuciłam zdjęcie na Instagramie, byłam w szoku. Słuchajcie, okazało się, że ja już y, przebiłam te, ten mój cel, bo chciałam ważyć do sierpnia pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt kilogramów, czyli wrócić do takiej swojej stałej wagi sprzed kilku lat, właśnie sprzed um, choroby, jak, znaczy przed tym, jak dowiedziałam się, że mam niedoczynność tarczycy. I chciałam ważyć właśnie pięćdziesiąt dziewięć sześćdziesiąt kilogramów, wchodzę na wagę, ujrzałam pięćdziesiąt osiem i pół. I powiem Wam, że ja byłam w szoku, byłam taka zadowolona, byłam taka z siebie dumna, że normalnie rozpierała mnie po prostu radość, przepełniała mnie radość i stwierdziłam, że kurczę, udało się. Minęło dopiero sześć miesięcy, a mi się już udało zrealizować to, co zaplanowałam sobie na dziewięć miesięcy. Byłam taka mega zadowolona i to wcale nie spoczęłam dzięki, przez to na laurach, tylko po prostu dzięki temu chciało mi się bardziej i bardziej. Zaczęłam szukać różnych innych ćwiczeń i w czerwcu um, i w lipcu ćwiczyłam e, pięć sześć razy w tygodniu, czyli bardzo, bardzo często, ale powiem Wam, że tak naprawdę głównie rano. Jeżeli rano na przykład pisa- pisałam post, więc wstawałam o piątej, post publikowałam o dziewiątej, dziesiątej, to już wtedy nie ćwiczyłam, bo wtedy już miałam inne zajęcia, więc ewentualnie czasami ćwiczyłam wieczorem, ale wieczorem nie dawało mi to takiej przyjemności jak rano, więc tak jak mówię, skupiałam się głównie na ćwiczeniu rano i zaczęłam wtedy um, skupiać się właśnie na pośladkach, na nogach. Ćwiczyłam pięć sześć razy w tygodniu, te treningi były bardzo, bardzo zróżnicowane i robiłam coś, um, czego tak naprawdę chyba nie powinnam robić, bo um, zaczęłam um, ćwiczyć na rowerze, ale przed treningiem, gdzie wiele osób mówi, że najpierw, um, najpierw trening właściwy, a później cardio, a nie odwrotnie. Natomiast ja na, naprawdę zrobiła, zauważyłam ogromną różnicę i zauważyłam, że dużo więcej mam siły, że dużo łatwiej jest mi zrobić um, właśnie najpierw um, rowerek, a potem trening, czy to najpierw cardio, a później trening, e, niż trening z, z ciężarami, a później cardio, bo na to cardio później już naprawdę nie miałam siły. Może nie jest to do końca poprawne, ale nie interesuje mnie to, bo skoro osiągnęłam swój cel, to znaczy, że dla mojego organizmu to się sprawdziło i też tak naprawdę, słuchajcie, róbcie to tak, jak Wy czujecie, tak jak Wam jest dobrze. Spra- sprawdzajcie, na co reaguje Wasze ciało. Nie idźcie taką drogą, że o, tak się utarło, tak trzeba robić, to ja tak będę robić. Jeżeli chodzi o sierpień, to w sierpniu pojechałam na wakacje i tak naprawdę przez całe wakacje bardzo, bardzo intensywnie ćwiczyłam, dlatego że tak mi się mega podobało na naszych wakacjach. Byliśmy w Nicei i tam było tak pięknie, że ja wstawałam rano, już przyzwyczajona do tych porannych treningów, wkładałam adidaski, bez zmian, moje adidaski z Zary, które już za dobrze nie wyglądają, ale mają dwa lata, więc mają prawo. Wychodziłam na promenadę i biegałam od sześciu do dziesięciu kilometrów rano. I czasami jeszcze robiłam trening na siłowni albo trening na basenie i ja miałam takiego powera, ale prawda jest, że na y, urlopie żarłam bez opamiętania i nie jadam wcale pięciu czy sześciu posiłków, tak jak jem normalnie, a jadam trzy posiłki na full. Nic na tych wakacjach mi się nie stało, wróciłam szczęśliwsza, opalona, zadowolona, także naprawdę super. Jeżeli chodzi o wrzesień i październik, czyli te dwa ostatnie miesiące, To ćwiczyłam na pewno mniej, bo nie ćwiczyłam na pewno nie sześć razy w tygodniu, tylko powiedzmy cztery razy w tygodniu, czasami pięć razy w tygodniu, ale wrzesień i październik to był miesiąc takiego, um, miesiąc pracy nad brzuchem, bo teraz muszę powiedzieć, że naprawdę jestem bardzo zadowolona ze swojego brzucha. Ja nigdy nie miałam problemu z fałdkami na brzuchu, bo ja mam figurę typowej klepsydry z dołem takim nieco przyciężkawym, gruszkowatym. Natomiast ja e, nawet jak ważyłam sześćdziesiąt pięć kilogramów przy swoim wzroście, to miałam w pasie mało centymetrów, niewiele, bo ja po prostu mam taką figurę. Natomiast e, nie pamiętam, kiedy ostatnio miałam widoczne mięśnie brzucha, bo pewnie było to bardzo dawno temu, a teraz naprawdę ten brzuch mam ładnie, delikatnie wyrzeźbiony. To nie jest jakaś super krata, wiecie, yy, brzuch yy, wojownika ninja i tak dalej, ale naprawdę jestem zadowolona i fajnie, jestem zadowolona, jak yy, właśnie ten brzuch wygląda i w, w ciągu właśnie dwóch miesięcy, ostatnich dwóch miesięcy zauważyłam ogromny progres, dlatego że mm, poznałam um, kanał e, X-Hit Daily i tam są różne treningi właśnie na brzuch. E, mój ulubiony to jest How to get a six pack, czyli jak zdobyć, e, jak dorobić się six packa na brzuchu. E, I ja we wrześniu ćwiczyłam dwie serie do tych wszystkich ćwiczeń wcześniej wspomnianych, chociaż różne kombinacje ich próbowałam. E, ćwiczyłam dwie serie, a w październiku cztery serie, więc zamiast dziesięciu minut na brzuch ćwiczyłam dwadzieścia minut na brzuch, do tego oczywiście rowerek i tak dalej. E, a kaloryczność posiłków, e, tak jak zapomniałam chyba powiedzieć, ale o sierpniu to nie mówię, bo tak jak mówię, żarłam jak świnia. Natomiast jeżeli chodzi o wrzesień, październik, listopad, to ta kaloryczność posiłków jest powiedzmy tysiąc sześćset, maks tysiąc siedemset kalorii, bo ja się nie skupiam na tym, żeby wagę zbijać, e, tylko na tym, żeby ta waga po prostu stała w miejscu i tak naprawdę przez cały czas by stała w miejscu, gdyby nie ten mój e, przykry wypadek z końca października, kiedy, e, no wiecie, mam te problemy z zębem i w ogóle nie jadłam, raz, że nie mogłam, dwa, że w ogóle nie chciałam, tak mnie to wszystko bolało, tak mnie to wszystko wkurzało, że praktycznie bym mogła w ogóle nie jeść, więc przez dwa tygodnie nie ćwiczyłam praktycznie w ogóle, byłam tylko raz na rowerze, ale nie miałam po prostu siły, więc y, dałam sobie luz i przez dwa tygodnie w ogóle nie ćwiczyłam, ale że bardzo mało jadłam, to schudłam y, chyba jeszcze półtora kilograma, ważyłam mniej niż pięćdziesiąt sześć kilogramów, ale teraz wszystko wróciło do normy, znowu wróciłam do treningów cztery pięć razy w tygodniu y, i y, waga znowu jest y, chyba niecałe pięćdziesiąt siedem kilogramów, więc jest taka, jaka była dwa, trzy tam miesiące temu, więc jestem z tego bardzo, ale to bardzo zadowolona. I jak widzicie, sprzętu sportowego nie za wiele, bo ze sprzętów mam dwa um, obciążniki właśnie kettlebell, mam cztery kilo i osiem kilo, każdy z nich kosztował w Decathlonie około pięćdziesiąt złotych. Mam rękawiczki po to, żeby się odciski nie robiły na palcach, nie pamiętam ile one kosztowały, ale też nie były drogie, chyba kosztowały około trzydziestu do czterdziestu złotych, a to są, wiecie, to są rękawiczki na lata. Jedyne, co mi się zniszczyło, to jest moja mata. Jak widzicie, tutaj wszędzie mam paluchy powbijane i mata kosztowała jakieś trzydzieści czterdzieści złotych i ona jest do wyrzucenia, bo już jest naprawdę bardzo zniszczona i będę sobie kupować nową. A jeżeli chodzi o jedyny sprzęt, jakim ja się posiłkowałam, jeżeli chodzi o cardio, to jest mój rowerek. Jest to H M S Premium. Ostatnia rzecz odnośnie diety. Mówiłam Wam, że próbowałam wielu różnych rzeczy, które później, jak się okazało, się u mnie nie sprawdzają. Wiele osób mówi, że właśnie powinno się zrezygnować, osoby dorosłe powinny zrezygnować z glutenu, z nabiału, najlepiej jeszcze z mięsa, najlepiej, żebyśmy wszyscy byli weganami, bo to jest takie zdrowe. Ja nie neguję, na pewno sposób odżywiania się, sposób wegański odżywiania się jest na pewno zdrowy. Natomiast ja jestem osobą, która je ryby, osobą, która je mięso. Ryb jem więcej niż mięsa, mięsa nie jem tak jak kiedyś, bo kiedyś taka anegdotka była u nas w rodzinie, czyli przychodzi Basia do stołu i mama się pyta, chcesz chlebka? A Basia mówi, nie mamo, chlebka nie, ale czynki poproszę. Także czynka, czyli szynka i mięso i schabowe były obecne w moim życiu przez całe życie. Były obecne w moim życiu przez cały czas. Natomiast teraz tego mięsa jem mniej, ale jem mięso, lubię mięso e, i będę mięso jadła. I to jest tyle w tym temacie. Natomiast coś, co sprawdzałam, to zrezygnowałam na rok z pszenicy i nabiału. E, I nic to mi tak naprawdę nie dało, oprócz tego, że źle, gorzej się czułam e, i przytyłam, bo dla mnie nabiał w postaci serów. Czasami serów pleśniowych, ale przede wszystkim twarogu i jogurtu naturalnego. Jogurt naturalny to jest coś, co ja jem codziennie na śniadanie. Razem z jakąś tam wybraną przez siebie mieszanką musli, z, z jakimiś ziarnami, z orzechami. Ja po prostu kocham, z jakimiś suszonymi owocami. Ja to po prostu uwielbiam i dla mnie to, że ja nie mogłam tego jeść, bo niby nie powinnam, no ale mówię, dobra, może to mi pomoże, może faktycznie dlatego nie mogę schudnąć. Guzik, prawda, u mnie to się w ogóle nie sprawdziło i wiadomo, prawda jest taka, że niektórzy mają na to alergię i wtedy bardzo wskazane jest to, aby nabiał wykluczyć ze swojej diety. Natomiast ja jedyne, po czym się źle czuję, to mleko, mleko krowie, które odstawiłam kiedyś, nie wiedziałam, dlaczego wiecznie mam wzdęcia i się okazało, że właśnie od mleka krowiego, ale tak to ja ze swojej diety nie wykluczam niczego. Ale coś, co, do czego muszę się przyznać, to, że jest mi łatwiej, chociaż akurat tego się nie cieszę, że pod tym względem, dla, z tego powodu jest mi łatwiej, dlatego, że ja mam wrzody żołądka. I jeżeli ja wiem, co mi będzie czekało, jeżeli na przykład pojadę na zestaw z McDonalda, zjem Big Maca, no to w sumie tyle to teraz już nawet nie znam, ale jeżeli bym pojechała do, Big Mac, do McDonalda i zjadła frytki i popiła je litrem coli czy pół litrem coli, to ja wiem, jak okropnie będę się czuła, jak, jak mój żołądek będzie boleć, jak się będzie kurczyć, jak mnie będzie wszystko paliło, jaką będę miała zgagę, jak mnie będzie bolał po prostu. To jest taki ból, że y, mnie nawet nie ciągnie, powiem Wam szczerze. Jem małe posiłki na śniadanie, uwielbiam właśnie jeść owsiankę z dodatkami, czy jogurt naturalny z musli, różnymi właśnie suszonymi orzechami, y, suszonymi owocami czy orzechami. Natomiast ja nie jem owoców, jem owoców mało, dużo mniej niż jadłam, dlatego że po prostu nie jest to dla mnie wskazane. Nie piję soków owocowych, e, takich czystych, tylko po prostu jeżeli sobie wycisnę sok z pomarańczy czy z grejpfruta, to go rozcieńczam jeden jeden w stosunku jeden do jeden z wodą, dlatego żeby właśnie nie podrażniał żołądka. E, tak samo e, zaczęłam jeść dużo więcej bananów. Kiedyś mówię, nie, banany są złe, bo od bananów się tyje, a teraz piję codziennie szejka, właśnie czy to z mlekiem migdałowym, napojem migdałowym, czy z sojowym, e, czy z jakimś orzechowym, czy ryżowym i, i codziennie jem co najmniej jednego banana i kurczę, jakoś żyję, jakoś schudłam, tak? Tak samo, nie wiem, jem pszenne, czasami jem pszenny chleb, właśnie jak mnie żołądek boli, to pszenny chleb czy pszenna buła naprawdę daje radę. Mimo że kiedyś jadłam tylko razowe i jakoś też nie chudłam. Tak samo z makaronami, jeżeli, no wiadomo, mam makaron spaghetti, no to nie jest makaron To jest pszenica durum. Natomiast jeżeli chodzi o inne makarony, no to jak pójdę gdzieś do, właśnie do knajpy i raz w miesiącu zjem jakiś, nie wiem, makaron z sosem bolońskim czy jakąś, jakąś carbonarę, no to przecież kurde świat się nie, za, nie zawali, tak? Chodzi o to, żeby właśnie w swoim życiu znaleźć taki balans, żeby, żeby po prostu spróbować odnaleźć to, co jest dla nas dobre, ale też nie zapomnieć o tych małych przyjemnościach, bo kluczem do sukcesu jest właśnie e, przez dziewięćdziesiąt procent czasu zachowywanie e, się według tego naszego planu, ale zostawienie sobie dziesięć procent na takie szaleństwo. Raz w tygodniu, jak zjecie coś słodkiego, coś słonego, czy coś zakazanego, to się naprawdę świat nie zawali, jeżeli przez cały tydzień będziecie podejmować dobre wybory żywieniowe. Tak, kochane, to tyle na dziś. Aż się kurczę boję myśleć, bo aparat mi się rozładowywał tyle razy, że podejrzewam, że ten filmik chyba będzie trwał z czterdzieści pięć minut, a mój komputer takiego filmu nie przetworzy, więc coś trzeba chyba będzie... Ale zobaczymy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Dzisiaj bardzo serdecznie chciałabym Wam podziękować za uwagę tym wszystkim, którzy wytrwali. Naprawdę jesteście nieźli. Jesteście najlepsi, a nie nieźli. E, także jeżeli macie jakieś pytania, to oczywiście z przyjemnością na nie odpowiem. E, ja naprawdę bardzo gorąco i bardzo mocno w każdego z Was wierzę. Dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Dajcie kciuka w górę, jeżeli filmik Wam się spodobał. I co? Do nowego tygodnia. Pa!